O, ktoś tutaj całkiem dobre łóżeczko wywalił. Ciekawe, czy z dzieckiem? Nie, bez dziecka. Dobra, działa. Działa. No, siema, siema. Tym filmem chciałbym rozpocząć nową, krótką serię vlogów, w których to pokazuję moje działania z życia zawodowego. To jest tak, że zawsze szkoda mi tego dnia, że ten dzień ucieka, a te vlogi zawsze miały być taką formą archiwizacji dnia, takim małym pamiętnikiem i zawsze mi było tego szkoda. Blokada była zawsze w momencie montażu. Bo żeby zmontować taki vlog, to no, trzeba odłożyć wszystkie inne zlecenia i zająć się tylko tym. Chciałbym tutaj montaż skrócić do minimum i zrobić to w bardzo prosty sposób. A czemu tak? No, ostatnio byłem z kamerą w sądzie. Kto z Was z kamerą w sądzie przebywa? No, <laughs> nie, nie, nie wydaje mi się, że duża część. I planowo, jak to normalny przedsiębiorca, powinienem zrobić Instastory. Nie zrobiłem tego Instastory i mi przyszedł taki pomysł do głowy, żeby tutaj pokazać coś więcej. Instagram ma swoje małe ograniczenia i tam się nie pokaże takiego pełnego filmu jak na YouTubie. I dzisiaj na przykład jest niedziela, pierwszy dzień grudnia. W sumie fajna data, żeby rozpocząć nową miniserię vlogów. Taka symboliczna trochę, no mniej symboliczna niż pierwszego stycznia, ale pierwszego stycznia, jak wiadomo, no jeśli chodzi o postanowienia noworoczne, no to nikt z nas nie jest dobry, na, nawet ja. No i w dniu dzisiejszym mam do zrobienia <laughs> dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest plantacja choinek i reklama food trucka, który tam się znajduje. A druga rzecz to jest taka, że z kamerą jadę na mecz siatkówki, o której bardzo mało wiem, a muszę zrobić materiał w ten sposób, żeby nie pokazać meczu. Może to brzmi skomplikowanie, ale kiedyś jeszcze o tym opowiem. Jest plantacja choinek. Można sobie przyjść, wyciąć samemu choinkę, najeść się żurku, pierogów i różnych innych rzeczy z food trucka, siąść przy ognisku, wypić herbatę i <laughs> jest wszystko dobrze, ale do takiego całego świątecznego klimatu no zdecydowanie śniegu mi brakuje. Piesek taki. Siadasz? Nie siadam. Siadaj. O, tak przy latarniach jest trochę lepiej, chociaż też nie urywa. Ale co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że nie przepadam za grudniem jako za miesiącem takim w kontekście takim czysto biznesowym, jeśli chodzi o moje usługi. To jest miesiąc, w którym wszyscy chcą wszystko, wszystko się kręci wokół świąt. Każdy wpada na pomysł, że no, jakiś świąteczny filmik warto by Nagrać jakąś świąteczną reklamę. Wszystkie projekty kończą się z, z końcem roku, to też muszę pozamykać. Projekty, które mogłyby się skończyć we wrześniu, ale niestety no, ktoś tam sobie czekał, bo to jeszcze nie czas. A teraz <laughs> ja muszę po prostu zapier... No ale nie miał to być kanał o narzekaniu, tylko o zarabianiu pieniędzy sposobem filmowca. Także jadę teraz zarobić pieniądze na mecz, na meczu koszykówki, kurde, siatkówki. Na meczu siatkówki, no sport to nie jest mój konik, o tym jeszcze kiedyś opowiem, ale jestem zmuszony wyjść ze swojej strefy komfortu i to po prostu robić. I tak, hala Urania, Olsztyn. Mecz siatkówki, A Z S Indykpol kontra, no właśnie nie wiem kontra kto, <laughs> ale z drugiej strony nie muszę wiedzieć. A tu moja armata. A Z S Olsztyn, Caprum, Stilon, Gorzów. <laughs> Jeśli dobrze to wypowiedziałem. Zachowuję się jak mały trochę ignorant, ale kompletnie nie mam pojęcia o tym. Na razie jest dobrze, bo nasi prowadzą i dobrze by było, jakby wygrali, bo wtedy wcześniej pojadę do domu. Taki jest plan. Poszedłem po odbiornik i kabel do mikrofonu, bo nam się coś psuje, i znalazłem jakieś klucze do samochodu. Ktoś zgubił, na parkingu leżały. I teraz je gdzieś chyba do ochrony oddam. Obok. Dzień dobry, a mam pytanie. Znalazłem klucze od samochodu na zewnątrz, leżały na parkingu. To gdzie je zostawić? Będzie ktoś szukał na pewno po meczu. Tak. Na pewno ktoś się będzie szukał.
To tylko tutaj trafi.
Tak, no chyba takie logiczne to jest.
Tak, tak.
Dobra, dziękuję. I chyba, chyba niechcący zrobiłem dobry uczynek. Fajnie. No i tyle z ciekawych rzeczy na dziś. Tutaj chciałem pokazać skrajności, w jakich oscylują moje różnego rodzaju zlecenia. Tutaj był, była plantacja choinek z food truckiem, jakaś tam rolka reklamowa, film reklamowy, a z drugiej strony zawody w siatkówce. No i trzeba w głowie przełączyć trybiki z jednego trybu na drugi tryb i zająć się po prostu inną tematyką. Czasami to jest łatwe, czasami to jest mniej łatwe. Dzisiaj akurat było spoko, dzień taki całkiem luźny, wypoczynkowy, godzina dwudziesta i to by był chyba koniec. Muszę jakąś planszę jeszcze na koniec wymyślić, ale chyba raczej nie będę kombinował. Nara!